Dzień dobry. Dzisiaj propozycja jednoporcjowego serniczka z polewą czekoladową. Wystarczy tylko wymieszać składniki i upiec. A do jego pieczenia nawet nie potrzebujecie użyć piekarnika. Zaczynamy od składników. Potrzebujemy sto pięćdziesiąt gramów jogurtu śmietankowego, może być również jogurt grecki, jedno całe jajko, czubatą łyżkę mąki kokosowej, erytrol do smaku, u mnie jest to jedna czubata łyżka, może być więcej lub mniej, odrobinę wanilii lub innego aromatu oraz pięćdziesiąt gramów tłustego twarogu. Mieszamy wszystko, nie potrzeba nawet miksować. Jak widzicie, moja masa serowa ma nadal grudki sera. Całość przelewam do naczynia do zapiekania wysmarowanego masłem, można również olejem kokosowym i lekko wyrównuję wierzch. Następnie wstawiam do misy airfryera. Piekę około dwudziestu minut w ustawionej opcji ciasto. Czas pieczenia może się różnić w zależności od urządzenia i jego opcji. Inną opcją jest przygotowanie takiego jednoporcjowego serniczka w mikrofalówce lub na przykład gotując go na parze. Gotowy serniczek polewam rozpuszczoną kostką czekolady z łyżeczką oleju kokosowego. Prosto i szybko. Życzę smacznego i podzielcie się proszę swoimi propozycjami na szybkie dania.